Witam Was bardzo serdecznie w nowej serii z Metro dwa tysiące trzydzieści trzy na Reduxie, czyli na ulepszonej graficznie wersji. Co tu tutaj dużo mówić ogólnie, jest to gra na podstawie książki. Myślę, że jak ktoś lubi post-apo, to zdecydowanie zna. I tyle tak. No, a czemu ja mam halo, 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 game options? Czemu text language jest? Poproszę po polsku. Dziękuję. Okej, nie wiem, o co chodziło. E, ale pokrótce. E, Metro polega na tym, że jesteśmy w świecie po wojnie atomowej w moskiewskim metrze, bo niewielu, że tak powiem, zdołało uciec właśnie do moskiewkie-, moskiewskiego metra, gdzie było bezpiecznie i, i co tutaj dużo mówić, wszystko się tak naprawdę odkrywa po drodze. Gra dostatecznie dobrze to tłumaczy według mnie. Mogło być lepiej, ale, ale już trudno. Mamy dwa tryby. Przetrwanie, niska dostępność amunicji, filtrów, bardziej zajada walka. Trudniejsze działanie z ukrycia powodują, że tryb przetrwania daje ci prawdziwy posmak przerażającego świata Metro dwa tysiące trzydzieści trzy. I mamy Spartianin tryb w Metro. Last Light łagodzi nieco rygory walki i działa w ukryciu. Najlepsza opcja dla graczy ceniących sobie wartką akcję i zmiany. Łatwiej też znaleźć amunicję i filtry. Weźmiemy przetrwanie. I tutaj kolejne mamy poziomy trudności. My zagramy sobie... Okej. My zagramy sobie na Stalkerze. Dlaczego? Bo jestem psychopatą. I najgorsze jest to, yy, że yy, jakby to powiedzieć, dobra, czas, żebyśmy musieli używać faktycznie tej latarki. Najgo-, najgorsze będzie to, że
В тоннеле становилось все холоднее. Мы с Мельником поднимались все ближе и ближе к поверхности.
mm, nie będzie widać Q T. W ogóle nic.
Через минуту мы должны были оказаться наверху, наедине с воющим ветром, наедине с чудовищем, наедине с самой судьбой.
Na Quick Time Event, więc pewnie będę pauzował, żeby zobaczyć, kuźwa, co, co tu musi, muszę wciskać.
Я был почти у цели.
Prolog jest ogólnie właśnie w, w takim klimacie między każdymi, między każdym rozdziałem będziemy mieli yy, no
Когда ты покидал свою родную станцию, думал ли ты, что мы окажемся в таком положении?
taki wstęp.
Что мы даже не будем знать, спасаем ли мы наш мир или обрекаем его навсегда?
Oczywiście nasz bohater jest niemy. Szybko uciekają od tego.
Держись! Опа! Опа! Поймал. Чтобы подняться на поверхность, нам придется пробраться через брошенный блокпост, Артем.
Okej, teraz samo muszę przyzwyczaić.
Тихо! Там что-то есть в соседней комнате. Открывай гермоворота, я прикрою.
L... A, E, dobra. E się używa rzeczy. Nie pamiętam, czym się... M się odpalało zapalniczkę. Może nam to pomoże. Y?
Открывай ворота, я прикрою.
Przyjechała winda? No, odkrywamy wrota w takim razie. I tu mamy... O. Nasz pierwszy wpis. Żaden z wojowników zakonu nigdy nie mieszał, nie mieszkał na terenie Wognu. Dlaczego mieliby ryzykować za nas życie? Jesteśmy dla nich obcy. Po co? Może wierzą, tak jak ja, że cienie zagrażają nie tylko naszej peryferyjnej stacyjce, ale że zagrożenie jest w istocie... Zagrożone jest w istocie całe metro. Nie mogę tego wiedzieć, jedno jest tylko pewne. Na widok tych ludzi czuję prawdziwy podziw. Zupełnie ich nie obchodzi, z jakiej stacji jesteśmy, jakiego wyznajemy Boga i jaką opcję. Liczy się tylko to, że jesteśmy ludźmi, którym grozi bezpie- niebezpieczeństwo. Wstępując do zakonu, ślubuję się do upadłego chronić metro. Ostatni przyczółek rasy ludzkiej. Niektórzy z nich wierzą, że zwyciężymy. O wiele więcej uważa, że nasz los jest przesądzony bez względu na wszystko. Ale żaden nie pomyśli, by złożyć broń i się poddać. Takich Hunter miał towarzyszy. Stanie jednym z nich było dla mnie najwyższym zaszczytem. Tak. Mm, będziemy starać się zrobić achievementy. Tu otwieramy. No, chyba się paliwo skończyło.
Ржавая дрянь. Вечно все ломается. Придется открывать вручную.
Nie wiem, czy ja to muszę trzymać. A nie, muszę to wciskać po prostu. Okej.
Артем, пошебурши по ящикам. Вдруг найдешь что полезное.
O, światełko. Super. Mm, zaraz pod M były te. A, i się już psują światełka. Świetlówki. No trudno. Amunicja.
Готов, Артем? За мной!
Więcej amunicji, więcej amunicji. Przeładujmy. Teraz nie wiem, czy... Yy... Tak. Tu mamy coś do otwarcia.
O, to jest chyba apteczka. Nie, to są filtry. Tu możemy wyłączyć światła, chyba. A nie, to jest chyba chłodzenie. Nie wiem, nie znam się, chodzę i klikam E. <laughs> Dobrze, idziemy.
Сорвался? Ну ничего, давай наверх.
Aha. <laughs> Trzeba przeskoczyć po prostu. Trochę nie ogarnąłem.
Ну все, давай наверх. Так-так, похоже, никого нет дома. Не забудь надеть противогаз перед выходом на поверхность. Без него ты долго не протянешь. Мы почти на месте. Это концертный зал.
Właśnie.
Отсюда до башни два шага.
G maska. No i tu się wylewa wręcz klimat.
Заряжай оружие.
Mam naładowaną broń.
А вот и стражи. Пожаловали.
Śpi. Okej. Więcej nosalisów. Bestii z piekła. Bestii z piekieł w sumie. Bo już chyba nie mam amunicji trochę.
Давай-ка наляжем. Тянем, потянем.
No.
Тянем вместе.
Dawaj.
Готов? Тянем.
Musimy kliknąć. A teraz? A tego nie widać. Widzi, widzicie, gdzie może być problem, nie? Jak będzie jakieś Q T.
Двинули. Вот она, наша цель. Наконец-то. Мельник на связи. Ульман, как, как слышите?
Tak mocno świeci się jak słońce.
Прием.
Слышу вас отлично, прием.
Мы у башни. Повторяю, мы у башни. Группа выдвинулась. Прием.
Так точно, они на связи. Говорят, что приближаются к башне.
Принято. Следующий сеанс связи, когда поднимемся на башню. Как слышите? Пошли. Остальные уже, наверное, на месте.
Mhm. O. To jest nasza podwózka chyba. Albo też osłona w sumie, nie wiem. No, gra się mocno nie zestarzała.
Как договорились, товарищ полковник?
Trochę tylko tekstury. Przypadek Battlefielda.
Что это за шум? Слышите? Какого черта?
Ktoś ma rozwolnienie.
Круг! Быстро!
Tam słychać było.
Mhm.
Спокойно. Спину, спину берегите.
Są wszędzie dosłownie.
Здесь, пожалуй, придется пожестче, чем в библиотеке.
Mówisz. Będzie w porządku, dopóki ktoś nie zacznie strzelać. Yy...
По моей команде!
O. O, nie mam amunicji. A ty ładowałeś amunicję? Ale się czuję szukany. Hmm. Ale chyba skryptowane to było. Demony. Ja jeszcze może schowam gdzieś coś? Pod samochód się schowam. Nieważne. Samochód nie do końca był najlepszym miejscem. O. Chciał nam dać buzi, jak słodko. <laughs>
Метро — это наш дом. Это все, что у нас осталось. Да, жизнь тут не сахар, но ты всегда знаешь, что на твоей станции каждый человек тебе как родной. Тебе есть ради чего и ради кого жить. Но с тех пор, как появились эти мутанты, все изменилось. Мы стали другими. Нами правил страх. Пока не пришел он, Хантер, друг моего отчима. Он изменил все, и в особенности мою жизнь.
Okej. Okej. Yy, teraz kwestia jest taka, że chyba muszę przyciszyć trochę muzykę, bo mi się wydaje, że muzyka jest zdecydowanie za głośno. Ale możemy poznać zamiłowanie Artioma, czyli zbieranie pocztówek. <laughs> Albo zdjęć. Wenecja, Nowy Jork, moskiewski chyba. Tak mi się wydaje, że to jest w Moskwie. Bo nie wygląda tak jak Big Ben. A tak stylówką bardziej przypomina właśnie Moskwę.
Артем, проснулся наконец. К нам скоро придет Хантер. У него-то всегда самые свежие новости с других станций. Вставай, тебе тоже будет интересно послушать.
Dobra, ja tylko szybko zobaczę jedną rzecz. Ok, jesteśmy z powrotem. Dźwięk zmieniony. I zobaczyłem, co potrzebowałem. No, ale wyłączmy światełko. Możemy sobie pograć na gitarze. I want to believe.
Metro. Tam jest jakiś dywanik. O, tu kolejny dywan. Są nasze pocztóweczki. Dobrze, idziemy. A tu jest rozkład całego metra. I tu wszystkie te stacje teoretycznie istnieją i normalnie działają. W takim sensie, że są tam ludzie.
Пойдем, Артем, пойдем.
Пойдем, пойдем. Mogę to wyłączyć? Nie, nie mogę. To sobie ktoś śpi.
Дерьмо, свиньи, витамины. Я не через такое прошел. Я этого не боюсь.
Będziemy grać z ruskim dubbingiem, bo
Что ты хочешь сделать с черными?
Привет, Артем.
Найти и уничтожить. Да не смеши.
Этой станции недолго осталось, если нападения черных не прекратятся.
jest to najbardziej, że tak powiem, klimatyczne.
Мы должны что-то сделать.
Problem jest to, że nie będziemy wiedzieć, bo nie wszystkie dialogi są pisane.
Да что еще мы можем сделать?
No i to będzie dla nas problem. Zdecydowanie.
Черные нас всех перебьют до единого и сожрут.
Давай послушаем Хантера.
Сереженька, Сереженьку моего никто не видел. Сережа!
Привет, Артем.
Успокойся, все будет.
Cześć.
Прошлой ночью они снова напали на наш дозор. Госпиталь переполнен.
Все под контролем.
Леша, Леша, боже ты мой, что же делать?
Послушай, что говорят люди. Многие хотят валить со станции.
Где ты, Леша? Не хотел тебя отпускать на это дежурство.
Mhm.
Что с Алексеем, не знаете?
А
Нам остается только надеяться.
Пойдем, Артем, пойдем.
Отвали от него.
А надеяться не на кого.
Не видишь, он раненый. Леху кто-нибудь видел? Леху рыжего.
Посторонним нельзя.
Он в ночь вчера
Оставь меня в покое.
Петр.
в самом пекле оказался. Хоть.
А, извините, не узнал.
Мой брат в лазарете. Не знаю, выживет он или нет.
Врач ничего не говорит.
Проходите, товарищ Сухой. Все под контролем.
No. Cześć. Jezus, jak on wygląda. Śmiesznie. Jak widzicie, sytuacja
Как раненые?
Никаких улучшений.
nie jest najlepsza.
Этим утром еще двое скончались.
Черные убивают не сразу. Но они словно разрывают нам мозг, душу рвут.
Codziennie wysyłamy patrole do północnych tuneli i codziennie wracają ze stratami. Brutalnie zabijają naszych, całkiem bez powodu. Niektórzy jednak wracają żywi, lecz tracą zmysły. A jednak musimy dalej wysyłać tam naszych przyjaciół, sąsiadów i krewnych, bo tylko tak da się powstrzymać cienie. Gdy skończą nam się ludzie zdolni trzymać ich na odległość, gdy uda im się wedrzeć na samą stację, będzie to nasz koniec. Ludzie na stacji szeptają, że nie ma już nadziei na ocalenie, że tylko przedłużamy sobie agonię, ale Suchy, mój ojczym i naczelnik stacji wciąż ma nadzieję na cud. Powtarza, że uratuje nas jego stary znajomy Hunter. Hunter jest członkiem zakonu spartiańskiego. To braterstwo wojowników, którzy przysięgli bronić metra przed każdym zagrożeniem. Nic nie jest jednak w stanie wzbudzić lęku w sercach tych ludzi. Przynajmniej nie było tak do tej pory, póki nie pojawiły się cienie. Tak.
Боже, когда же это закончится?
Się trochę z...
Я больше не могу.
<clears throat> zlasowałem.
О, Господи.
Mm.
Погоди.
U. U, ten pan ma trochę bebeszki na wierzchu. Są biedni ludzie. Ajajajaj. Dobra, idziemy dalej.
Не могу. Добраться. Добраться. А-а-а, не выходит.
A same się zamknęły, okej.
Какого черта? Кто это может быть?
Это Хантер. Все в порядке.
Мутанты не стучатся. Давай, открывай чертовы ворота.
Okej.
Добро пожаловать на ВДНХ, Хантер.
Спасибо. А теперь закройте ворота.
Давно не виделись, Хантер.
Jak widzicie, mamy tutaj stację.
Рад видеть тебя, Саш.
W sensie wejście do stacji.
Здравствуй, Артем.
Здравствуйте.
Ну, Хантер, какие вести с полей? Что в мире творится?
Ну как, да все как обычно. Все говорят только о вашей станции и этих ваших мутантах.
Komanda takich mało.
Артем, я тут прикупил древние открытки с видами Нью-Йорка. Держи.
No, dziękuję.
Это не просто мутанты, поверь мне. Это что-то новое.
Что за дьявольщина?
Что-то страшное.
Coś puka.
Черные, да? К черту детали. У нас в Ордене заведено так. Врагов надо истреблять.
Черное убивает.
Тревога! Кто-то проник в главную вентиляционную шахту. Они идут сверху.
Это еще что? Черт подери, только этого не хватало.
Mhm, super.
Черт, тут же за стенкой наша больница. А там же раненых полно.
Кирилл, бери своих, закрывай туннель.
Саныч, мы остаемся в этом зале.
Согласен. Артем, бери оружие. Здесь.
No to dawaj. Okej, mamy rewolwer, ale nie wiem ile mamy amunicji. Tu jest problem.
Черт, где же они вылезут?
Они придут сюда. Больница рядом. Запах крови.
Muszę zobaczyć, jak ogarnąć, ile mamy amunicji. Bo wtedy pan jest wrąbany. No i jeden na sali z głowy. Jeden śpi. Drugi śpi.
Безнадежно! Нам их не остановить, Хантер!
Nie! No nie, serio. Zablokowałem się o naszego, nie? W sensie o tego naszego ojczyma. Super. <laughs> Dobra.
Jeden. Drugi. Trzeci.
Безнадежно! Нам их не остановить, Хантер!
Czwarty. Dobra, przeładuj. Piąty, szósty, siódmy. Pięć, pięć, pięć. Oj. Oho. Dwa się przedostały.
Артем, с тобой все нормально?
Конечно, этот-то не пропадет.
Ogólnie to, to jest achievement, ja już go mam, żeby właśnie one nie wyszły. Tak, jestem strzelcem wyborowym. Zdecydowanie.
Какие же это черные? Обычная туннельная нечисть.
Даже когда ты не видишь черных вокруг, они все равно рядом. Ты о них думаешь, ты их боишься. Страх их оружие. Прочие туннельные гады бегут от них, как крысы. Черные не просто мутанты. Это Homo novus, следующая ступень эволюции. Выживает сильнейший, знаешь? Так вот это не про нас.
Да что с тобой случилось? Ты как скотина, которую ведут на бойню. А я буду цепляться за жизнь до последнего, понял? А когда отправлюсь в ад, прихвачу с собой этих твоих, гомоновусов.
Пойди, глянь! У меня в госпитале десяток проверенных бойцов пускают слюни и бормочут ерунду. Даже душу выпотрошили.
Черные напали! Внешний блокпост уничтожен!
Oho.
Не могу. Не могу. Добраться. Добраться. Не выходит.
Одному дьяволу известно, что творится за последним рубежом вашей обороны. Я пойду на разведку. Слушай меня внимательно, Артем. Если я до завтра не вернусь, ты должен добраться до полиса и найти человека, которого зовут Мельником. Расскажешь ему, что случилось со мной и что происходит в ваших туннелях. Покажи Мельнику вот это, чтобы он поверил, что ты от меня. Я надеюсь на тебя, Артем. Не подведи. Если мы хотим выжить, мы должны уничтожить эту угрозу.
Hmm.
Любой ценой уничтожить. Понял?
Okej.
Хантер не вернулся. Сбежать с ВДНХ мне было непросто, но я ведь дал ему слово. На следующий день к Рижской уходил караван. Караванщик набирал охранников, и я завербовался.
No i dobrze.
Паровоз, не стучите колеса, кондуктор, нажми на тормоза. Я к маменьке родной. Наконец-то! Ты, блин, в своем обычном темпе, да? Ладно, хватай шматье в оружейное и на платформу. Они уже заждались. Я буду там и смотри, ничего не забудь.
No i dobrze. O, już mamy pierwszą notatkę.
Вот стоц перевертоться, бабушка здорова. Вот стоц перевертоться, кушает компот. Вот стоц перевертоться и мечтает снова.
Ktoś tam bardzo się cieszy, widzę ogólnie. W sensie to chyba ten nasz kolega.
Вот стоц перевертоться, пережить налет.
No dobrze. Najważniejsze pytanie. Czy pocztóweczka wisi? Pocztóweczka wisi, a jak? No i dobra. Zobaczmy sobie, co tutaj jest napisane. Obrona rodzinnej stacji przed cieniami przerażającymi, tajemniczymi i niezłomnymi wrogami staje się głównym celem wszystkiego, co robimy. Niemal zapomnieliśmy o dawnych wrogach, jak nosalisy i strażnicy. Gdyby nie Hunter, te bestie weszłyby do naszego szpitala. Nie umiem nawet myśleć, jaką by urządziły tam masakrę. Gdyby Hunter spóźnił się choćby o godzinę. No dobra. I tutaj, że tak powiem, sobie zakończymy. Że tak powiem, dwadzieścia chyba minut mamy. I niech ogólnie yy, będzie to taki począteczek. Widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. <laughs> I, i tyle tak naprawdę. Do usłyszenia następnym razem. Bye.